Pokażę, jak naprawić błąd E piętnaście, standardowy błąd w Boschu, w zmywarce. <clears throat> Tu akurat mamy model, co mamy tu za model? S M V czterdzieści pięć K X zero jeden E. Teraz akurat wyłączyłem, ale tu mamy cały czas E dwukropek piętnaście i taki kranik mrygający. Ale zaraz pokażę, o co chodzi. Oczywiście pompa cały czas próbuje wypompować wodę, mimo tego, że już jej tam nie ma. I zaraz pokażę, co trzeba zrobić. Odłączymy sobie od prądu przede wszystkim. I pierwsza rzecz, oczywiście mam zabudowę, więc od, odkręciłem front. I z tego, co zdążyłem wyczytać, to najczęstszym problemem jest to, że po jakimś czasie, e, po jakimś czasie <clears throat> ta uszczelka, ten o-ring, który tutaj jest dookoła, dokładnie pod tym plastikiem, z biegiem czasu wiadomo, traci swoje właściwości. E, I rzecz, którą najczęściej polecają, to właśnie dokręcić te dwie tu śruby. Ja tego nie ruszałem od nowości, zmywarka ma osiem lat, a udało mi się mniej więcej prawie dwa obroty dokręcić i przez to zbiera się właśnie woda. Woda się zbiera <clears throat> w tarczce ociekowej, która znajduje się tutaj. Pokażę, o co chodzi. O, dokładnie, dokładnie tam. Okej, okej. Dokładnie tu się znajduje. Nie wiem, czy widać, ale tu jest taki pływaczek bezpieczeństwa. Jeśli się woda zbierze, jeśli się woda zbierze, to ten pływaczek styropianowy zaczyna sobie wypływać do... O, nie wiem, czy widać. Powinno być widać. O, pływa sobie do góry i, yy, i odcina nam yy, elektrykę, tak żeby no nie zalało tych całych płytek tutaj elektryki.
Więc najłatwiej dostać się przez odkręcenie tego frontu. Tutaj jest najpierw taka gąbka, która jest tu zabezpieczona, to jest powpychane tutaj, ale to jest tylko i wyłącznie na, na wcisk, więc wystarczy sobie to wyjąć. A druga rzecz to jest taka blacha, która to przykrywa. Tylko niestety za każdym razem trzeba zdjąć front, bo ten front dochodzi równo dotąd, więc ciężko się pozbyć tej blaszki. A blaszka ta jest dosłownie na dwóch śrubkach i o, to sobie tak siedzi. O, dokładnie tak sobie siedzi. I tu jest jedna śruba i po drugiej stronie jest druga śruba. To demontujemy i najprościej, najszybciej <clears throat> jest powsadzać po prostu tutaj papierowy ręcznik, żeby to obeschło. <clears throat> Wyciągnąć tą wodę z tej, z tego właśnie tutaj tej miski takiej, nie wiem, bezpieczeństwa, czy jak to tam różnie nazywają. I e, dzięki temu ten błąd znika. Ja wystarczy, że tym pływaczkiem już poruszyłam, poruszałem o tym styropianowym i już ten błąd zniknął. Ale wiadomo, trzeba to wysuszyć. Oczywiście dużo jest, dużo jest rad, żeby to przechylić, wyciągnąć całą zmywarkę i delikatnie ją położyć na plecach. I ta woda rzeczywiście wycieka od razu, ale no ryzyko jest wiadomo, że zalejemy elektronikę, także lepiej sobie to na spokojnie to odkręcić. Dwie śrubki i mamy problem z głowy. Udało mi się, udało mi się wymontować ten taki wyłącznik. W momencie, kiedy, kiedy ten styropian pójdzie do góry, to wygląda, to wygląda tak, że tu sobie siedzi tak i a to świecimy dobrze. Jeśli ten pływak, o, to sobie tak siedzi ten czujnik, jeśli pływak idzie do góry, to podnosi nam to. To jest takie bardzo delikatne i słyszycie? Klik, klik i odcina. <laughs> To jest, można powiedzieć, włącznik błędu E piętnaście.
O, i to jest cały ten właśnie kawałek styropianu, który, który to nam bardzo ładnie wciska. O. Teraz już wysuszyłem, więc jest już w takiej pozycji dolnej ten styropian, ale chciałem to zdjąć specjalnie właśnie, żeby spróbować wyjąć ten kawałek styropianu i jeszcze osuszyć to pod nim. Także panowie, najprostszy i najszybszy sposób to jest zdemontowanie tego frontu, wyjęcia tej gąbki. To są dwie śrubki i mamy problem z głowy. Zawsze mnie denerwowały te wszystkie poradniki na YouTubie, gdzie trzeba było rozkręcać całą zmywarkę, wyciągać z zabudowy. Wiadomo, ile tym jest chrzanienia, a rozchodzi się wszystko o cały właśnie taki a, mechanizm, którego nazywam właśnie włącznik błędu E piętnaście, czyli mamy styropianik w tym korytku, jak tam napływa wody, to idzie to do góry i włącza nam właśnie ten błąd E piętnaście. To jest bardzo delikatne i to jest cały ten właśnie mechanizm. A jak zobaczycie, już jest porządnie wszystko osuszone. Wystarczyło kilka razy ręcznikiem papierowym sięgnąć i już się błąd nie pokazuje. Także jeśli ktoś ma w Boschu problem z błędem E piętnaście, migającym, mrygającym kranikiem, to nie ma się co bawić w rozkręcanie, branie z, na zmywarki na warsztat. Wystarczy odkręcić ten froncik tutaj, który jest tutaj od przodu, i problem z głowy.